No z czego by tu zacząć? No na samym początku, no to ja sobie spacerowałem po plaży, nie? No nie będę ukrywać, że no troszeczkę wypiłem. No i szedłem sobie po prostu. Patrzyłem raczej na morze, nie? Raczej jak tam bursztyny próbowałem zbierać, <laughs> ale raczej kapsle od piwa tylko znajdowałem. No i przeszedłem po prostu kawałek, dłuższy kawałek, dalej, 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 dalej. Szedłem. No i kurwa facet mi wybiega i jest kompletnie goły. I do mnie z tekstem, żeby się rozbierał. Ja takie, what the fuck, o co ci kurwa chodzi, nie? <laughs> A on się tak na mnie patrzy. Ja mówię, dobra, nic mu nie odpowiedziałem, nie? I idę dalej. A on mu do mnie z tekstem, jak się wchodzi na plażę nudystów, to się przestrzega zasad. Ja tak, what the fuck, jaka plaża nudystów, nie? I tak się zaczynam wycofywać i patrzę, że tam rzeczywiście jest koniec plaży nudystów, kurwa tabliczka. <laughs> Jak zacząłem stamtąd spierdalać. <laughs> Masakra.